Witam serdecznie, jak co tydzień, Artur Kornik Sowiński gdzieś na gali. Dzisiaj jesteśmy w Bochni, gala Prime Boxing. No i jutro będzie się działo, dzisiaj ważenie, ale zainteresowanie ogromne.
Tak, bo zainteresowanie i to jak tutaj podeszli do tego ważenia, jak to zorganizowali. Naprawdę szacunek, bo ładnie to wygląda. No, byłem na wielu ważeniach, <laughs> ale to jest jedno z ładniejszych na pewno.
Dzisiaj, dzisiaj Polacy przegrali niestety mecz i kibice troszkę markotni, ale potem właśnie obecność twoja, e, Rafała Jackiewicza, Krzysztofa Diablo-Włodarczyka e, czy Piotra Mroza naprawdę tutaj zrobiła wrażenie na kibicach.
No myślę, że tutaj mecz był właśnie fajnym takim supportem dla nas, że rozgrzał publiczność, myśmy wjechali furami pięknymi, także no tutaj nie, naprawdę bardzo fajne e, zgromadzenie ludzi, fajnie reagowali. No i tak tutaj jest zorganizowane w, typu właśnie wjazd tymi samochodami. Wydaje mi się, że to też spowodowało, że ci ludzie
Twoja forma sportowa jaka jest dzisiaj?
lato, nie? Się zbliża, także forma na lato, nie? Ba bareczki, klata.
Ale słuchaj, co tydzień czy co dwa tygodnie prawie gdzieś walczysz, to jednak jest, kurczę, duże wyzwanie.
No, zdarza mi się <laughs> walczyć, nie, no teraz walczę często, tak sobie powiedziałem, że w tym roku machnę tyle walk, ile tylko będzie możliwe. Na tą chwilę jeszcze nie odrzuciłem żadnej oferty. Lipiec, październik i listopad już mam zaplanowane również starty, także lecimy na grubo w tym roku.
Rywal bardzo mocny, bo bardzo ciężki i też doświadczony, bo ma doświadczenie z Muay Thai, tak?
Tak, no jeżeli chodzi, bo się bijemy w K jeden, więc mamy, no nie jest to podobnie rywal, bo i, i wyższy, i no dobrze, atletycznie zbudowany, jest na pewno silniejszy i tak dalej. Eee, walczymy w jego formule, no ale co, no, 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 no nie peniamy i lecimy z tym.
Nie boisz się pojedynków bokserskich?
Wiesz co, nie, no czemu? Ejku, panie, jestem za stary na strach. <laughs> Znaczy, tutaj walczymy w K jeden, także, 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 tak, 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 tak.
Wolałbyś kickboxing, wolałbyś... A, przepraszam, w K jeden.
Tutaj w K jeden,
<coughs> No, no tak, bo chyba dwie albo trzy walki są w K jeden.
tu walczymy w K jeden. Yy...
Ja myślałem, że w boksie.
Nie, wiesz co, ja nawet wolę w K jeden, bo tak moim zdaniem jest to takie... Mm,
O ile zauważyłem, to chyba za tydzień lub dwa znowu walczysz.
tak, i też w K jeden. Także <laughs> zostaję zawodnikiem K jeden.
Jezus Maria! <laughs> Słuchaj, jak w Tajlandii Polska rodzi...
Nie, ale, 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 ale ja tak szczerze, wiesz, do walki M M A to ja podchodzę poważnie, no bo wiesz, na ten rekord pracowałem całe życie, nie będę go sobie tam e, psuł. E, Będąc nieprzygotowanym do walki, ale w K jeden, no w K jeden na przykład ja akurat jestem niepokonany, ale, <laughs> ale to nie zmienia faktu, że do tych walk podchodzę tak na luzie, no wiesz, no tutaj czy ja wygram, czy przegram, to bardziej wolałbym przegrać, ale dać zajebistą walkę, niż wiesz, wygrać, ale tam nudy i punktatorstwo. Nie, no tutaj jestem dla kibiców, wiesz, tutaj się mamy bawić i zrobić jak największe przede wszystkim show. Ten wynik jest drugorzędny, tylko tak jak mówię, bo to jest K jeden, nie? Czy tam inne formuły, jak w grapplingu, w boksie i tak dalej. Jak walczę w M M A, to no ja nie ukrywam, że dalej mi zależy na tym zwycięstwie, wiadomo, walka walką, ale zależy mi na zwycięstwie tak bardzo, bardzo. A tutaj, bo szkoda byłoby mi tego rekordu było, na który pracowałem całe życie, a w K jeden to jest zabawa, wiesz, mam tą, tą swoją duszę niespełnionego wojownika i plus ojca, który musi wychodzić co weekend właśnie na galę, żeby <laughs> nie siedzieć w domu. <laughs>
Słuchaj, a organizacje freak fightowe składały ostatnio propozycję tobie, bo byłeś w jednej w Prime, kró- krótkie zastępstwo, znaczy krótki termin na zastępstwo, wyszedłeś za Normana Parka, teraz była jakaś propozycja i w ogóle jesteś gotowy na jakiś short notice?
Były propozycje, nawet były takie już konkretne, nawet powiedzmy było coś podpisane, coś, coś po-, najpierw powiedziane, nie wyszło, potem po-, podpisane, nie wyszło i tak trochę się zraziłem. I jeszcze obserwując, e, co, co się teraz dzieje na tych konferencjach, tam już, mm, kurde, nie wiem, czy to do końca to jest mój świat, wiesz. Szczerze, kurde, tu jak przychodzę, to wiesz, no ci ludzie,
Tutaj wszyscy ludzie zachwyceni tobą, widziałem.
no i to mi się tak trochę, no nie ukrywam, ale mi podoba, no bo to jednak jest takie zwieńczenie tej mojej kariery, że wiesz, no na coś tam pracowałem te, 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 te lata, wiesz, w K S W byłem dwanaście lat i ludzie to tak jakby kojarzą i kurde, czy ja to chcę psuć tak do końca frikami, gdzie wiadomo, tam fajnie płacą, ale z drugiej strony, czy kurde, pieniądze to wszystko, czy to jest taki aspekt do końca, to no, no nie, no może nie. Nie wiem, może jak mi...
No, ale widzisz, ale zobacz, no jednak tej kariery nie zwiększyłeś, na przykład, bo tak, Marcin Wrzosek walczył z Conorem McGregorem, a ty widzisz nie, no i kurde, jak to jest? <laughs>
Bardzo dobrze, Hubert, Hubert, ja z tobą uwielbiam wywiady. <laughs>
Nie, nie, to nie do Huberta było, zażartowałem.
Nie, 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 ale, ale, ale.
Słuchaj, właśnie, co się dzieje z Conorem, bo obserwujesz pewnie, coś nie może wyjść do walki, może tym razem ty go zastąpisz.
Nie, no dzwonił do mnie, pytał, co ma robić, bo tam miał kontuzję, nie?
Kontuzję.
Ja mu mówię, no kurde, Conor.
Nosa.
<laughs> Dobre, dobre.
Dobre, dobre, dobre.
<laughs>
Zastąpiłbyś? Nie, z osiem cztery to byś nie zszedł tak szybko, ale siedem siedem teraz ostatnio e, Conor miał walczyć w siedem siedem, a chciał w osiem cztery. To teraz dzisiejsza twoja waga.
No wiesz co, ja teraz ważę około osiemdziesięciu chyba dwóch kilogramów, tak mi się wydaje.
Czyli siedem siedem to by było tak tydzień.
To by było tak, o, siedem siedem to ja zrobię. Jak dobrze zapłacisz, to zrobię w dwa dni spokojnie i to spokojnie.
Sz- Szukam właśnie portfela. E?
Ja, ja wiem, że cię stać, ja wiem, że cię stać.
<laughs> Słuchajcie, jutro to jest człowiek, który walczył z Conorem McGregorem. Conor nie unikał walki jak z Chandlerem, wyszedł do niego, a Artur miał niepowtarzalną szansę, już było po Conorze. Skurwysyn jakoś się, jakoś się wyczołgał z tego.
Nie, oszukał mnie, nie? Bo ja, myśl... ja myślałem, że to jest walka do pierwszego obalenia, nie? I obaliłem, a tu się okazało, że on walczy dalej. Osz oszukał, zdecydowanie oszukał.
Tak, ale to już dzisiaj na wesoło. Jeden z niewielu polskich zawodników, którzy walczyli z takimi gwiazdami, oprócz Jana Błachowicza, oprócz e, kilku innych, właśnie między innymi Artur Kornik-Sowiński.
Dobra, nie słodź, nie słodź, bo w moim wieku to już problemy z cukrem.
Słodzę, bo muszę, młodzi ludzie mogą nie pamiętać. Potem nawet dziennikarze zapominają i pytają się Marcina Wrzoska.
<laughs>
Widzisz? Trzeba się przypominać.
No niby tak, no ale to zresztą róbmy co mamy. Ale no, tak, jak macie okazję, to wpadnijcie jutro do Bochni, bo naprawdę fajna gala się szykuje. A potem e, do Inowrocławia, bo tam też walczę. <laughs>
Także zapraszamy, słuchajcie, gdyby nie Artur, nie byłoby Conora, uwierzcie.
Dobra, nie słodź.
Nie byłoby Conora, gdyby, by, gdyby nie Artur.
Nie było. I teraz Artura nie ma i Conora też nie ma.
A jakbyś go, po, a jakbyś go poddał wtedy, to też go na pewno by nie było.
No to chłopie. No nie, nie, akurat Conor i tak by był, i tak by było, ten jego mental naprawdę jest no mocny i... Ale ja już wtedy po walce powiedziałem, że e, ten zawodnik kiedyś zostanie mistrzem U F C, zresztą kurde, on miał naprawdę siłę ciosu, timing genialny. To, że mu teraz tak jakby no już nie to w głowie, no to kurde też się tak nie do końca dziwię, więc normalna sprawa.
Dziękuję bardzo, Artur. Wszystkiego dobrego.
Jak zawsze to była przyjemność, dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, elo elo pięć dwa zero.
Dziękuję.